Hejka moi kochani, dzisiaj czas na szczerą opinię po zużyciu i wykorzystaniu zarówno kosmetyków do pielęgnacji, jak i kolorówki. Także nie będzie to nic innego jak Denko, czyli produkty, które przetestowałam, które zużyłam w ostatnich kilku miesiącach. Także zapraszam Was, bierzcie coś do picia, bierzcie coś do jedzenia, no i zaczynajmy, oglądajmy, startujmy. Mam tutaj trochę tych produktów, także już nie mogę się doczekać, żeby podzielić się z Wami moją opinią. Zaczynamy od jednego dosyć znanego produktu, o którym było całkiem głośno i jest to serum do włosów marki L'Oreal. Już Wam pokazuję. Na pewno możecie kojarzyć. Ten produkt wyszedł już chyba w okresie zimowym, o ile dobrze pamiętam. No i jest cała seria, oczywiście szampon, odżywka, maska i właśnie to serum. Serum i maska było jednym z najbardziej popularnych produktów, ale chyba raczej zawsze tak jest, kiedy mamy do czynienia w tematach włosowych, no bo było to coś nowego. I to jest ta seria Absolute Repair Molecular. Chodzi o to, że tutaj ma nam to reparować włos od środka, dlatego zostawiamy to serum tylko dosłownie na 2 czy 3 minuty. No i ogólnie powiem Wam, że miałam maskę i serum. Maskę już zużyłam dawno temu i szczerze mówiąc chyba jej nie pokazywałam, jak ją zużyłam, a wydaje mi się, że pokazywałam ją tylko krótko na Instagramie albo na TikToku, ale tutaj na pewno nie. I powiem Wam, kochani, że to serum jest takie, ze względu na to, że ono, nie wiem, czy to jeszcze tutaj odda kamera, troszeczkę nawet jest jeszcze na, że tak powiem, w ostatkach tego produktu, ale tego już nawet nie idzie, wydobyć, bo ta butelka jest tutaj wygięta i ten jakby dozownik nie dochodzi do końca. I ogólnie rzecz biorąc, nie kupiłabym tego drugi raz. Nie uważam, żeby to zrobiło jakąś super różnicę na moich włosach. Fajne było to, że można było trzymać to tylko te 2 czy 3 minuty, a w sensie 2 do 5 minut i nie dłużej, bo w ogóle dłuższych produktów to ja nie za bardzo lubię trzymać na włosach. Muszę być na to specjalny dzień. Ale taki zapach bardzo neutralny, bym powiedziała, w sensie czuć ten zapach, ale nie jest to nic słodkiego, nic świeżego, takie zupełnie coś pomiędzy, ciężko określić w ogóle ten zapach. Natomiast bardzo, bardzo taki rzadki produkt i przez to powiem szczerze, miałam wrażenie, że ciężko było to dosyć nałożyć na włosy, no bo na rękę jak nakładaliście jeszcze w wannie i kiedy ta ręka była mokra, no to jakby troszeczkę to jednak tutaj leciało i miałam wrażenie, że przez to zużyje się jednak dużo produktu, no bo nie jesteśmy w stanie tego tak dokładnie nałożyć na włosy. Maska była gęsta, ale też nie ta taka z typowo tych bardzo gęstych masek. Ogólnie jak używałam te dwa produkty, miałam też wrażenie, że włosy są takie delikatnie właśnie zmatowione po tym. Nie był to zły efekt, ale no nie wiem, nie było to nic takiego, żebym powiedziała, o, totalnie muszę Wam to polecić i to warto byłoby kupić.
Zostając w temacie włosowym, mam tutaj też maskę do włosów marki Douglasowej. Ma być ona nawilżająca. Zostawiamy ją chyba około na 10 minut, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, 5 minut. 5 minut na włosach. Była ok, nawilżała całkiem te włosy, rozczesywała się dosyć fajnie, ale taka, żeby była super, no to aczkolwiek nie była też ciężka dla włosów, także to na pewno tutaj był na jej plus, a mimo wszystko delikatne nawilżenie czuć było na tych włosach. Następnym produktem, który tutaj mam, to marki Balea. I to są takie 20-mililitrowe ekspresowe kuracje do włosów, bez silikonów. I powiem Wam szczerze, że ja to sobie użyłam na 2 razy, bo miałam wrażenie, że te 20 ml jest dosyć mimo wszystko dużo. Zwłaszcza, że ja niedawno podcięłam sobie dosyć dobre 10 cm włosów. I to oczywiście zostawiacie i spłukujecie. I jak na razie bardzo mi się to podobało. Przyjemny, delikatnie słodkawy zapach. Miałam wrażenie, że jak użyłam sobie tą właśnie kurację, to też łatwiej było mi zdecydowanie rozczesywać włosy. No i oczywiście mają delikatny glanc, ale tak czy siak trzeba używać olejek na te włosy. Jak na razie bardzo mi się to spodobało. No dobra, to już będzie teraz końcówka produktów do włosów i mam tutaj krem stylizujący. Pokazuję Wam go ogólnie. Ten krem kupiłam już dosyć dawno temu od mojej fryzjerki, a u fryzjera nie byłam już ponad rok, prawie półtora roku niedługo będzie. I to ma być taki właśnie balsam do włosów z ochroną, łatwiej mają się włosy rozczesywać, plus do tego to było właśnie też do włosów blond, także miało to też oczywiście chronić kolor i tutaj nie powiem, bardzo fajny produkt, włosy rozczesywały się super, co było fajne, że to nie przetłuszczało tych włosów i faktycznie łatwiej się rozczesywały, miały fajny błysk. I oczywiście mamy też tutaj termoochronę, także jest to oczywiście super opcja przed suszeniem włosów. I jeszcze jeden produkt, no to jest ten puder z Got2b. Puder, który ma robić nam fajne volume na włosach. I tak oczywiście jest, jak go nałożycie, no to dosłownie jak zaczniecie wmasowywać to w skórę głowy, no to ten volume jest zdecydowanie duży, także można sobie tutaj poszaleć i zrobić naprawdę ogromny, naprawdę wygląda to fajnie, aczkolwiek ja to używałam też chętnie, przykładowo na drugi dzień, no bo jednak jak włosy były drugi dzień po myciu, no bo jednak jak macie długie włosy, no to sami często wiecie, że tutaj już przy skórze głowy jest delikatnie ta skóra przetłuszczona, może nawet nie przetłuszczona, ale nie jest taka świeża jak przy pierwszego dnia, natomiast tutaj wszystko wygląda jeszcze super elegancko. No i suchy szampon czasami oczywiście, jeżeli będziemy mieli ciemne włosy, a weźmiemy sobie ten neutralny, to możliwe, że będzie troszeczkę zostawiał białej poświaty. Tutaj się nic takiego nie dzieje, aczkolwiek ta konsystencja, no trzeba się przyzwyczaić, bo to jednak jest takie pudrowe, Trochę to przypomina mąkę ziemniaczaną w konsystencji, ale oczywiście nie zostawia takiego białego śladu. Ale znalazłam też tego super zamiennik, także ogólnie polecam to bardzo. Ale znalazłam też tańszy zamiennik, to może Wam pokażę w jakimś innym filmie z ulubieńcami miesiąca, bo tamten jest naprawdę też godny polecenia. Także jeżeli oczywiście nie chcesz tego przegapić, no to kliknij w subskrypcję, żeby nie przegapić innych filmów. No i mam tutaj produkt, który zużyłam, czyli jest to żel do czyszczenia Babor. I tu jest nawet napisane, że jest to żel do czyszczenia i tonik w jednym, natomiast ja oczywiście i tak używałam tonik osobno. I to jest jeden z tych żeli, który oczyszcza bardzo mocno skórę, czyli nie będzie to takie, wiecie, jak pianka delikatne i ja lubię, używając żel do twarzy, mieć to wrażenie, że naprawdę ten makijaż jest zmyty i że wszystko tutaj ładnie schodzi. Ja i tak używam balsamów jeszcze przed jakby ściąganiem tego makijażu, ale lubię przy myciu twarzy naprawdę mieć to uczucie, że to jest wszystko ładnie doczyszczone. I ten produkt taki był bardzo, bardzo, bardzo wydajny, żeby Wam nie skłamać. Ja to chyba kupiłam w styczniu, także używałam naprawdę tego bardzo długo, głównie wieczorem i to miałam wrażenie, że się po prostu nigdy nie skończy. Trzeba tutaj przyznać, że naprawdę wydajny, bardzo gęsty, bezzapachowy, także no, dużo osób mówi, że fajny też w ogóle dla mężczyzn, no bo oni nie używają tego tonera, także jest to jakaś tam opcja, jeżeli <laughs> chciałbyście podsunąć może swojej drugiej połówce, pokazując, że albo komuś, komu twierdzicie, że przydałoby się, żeby oczyszczał trochę jednak twarz, a nie chce robić tych dwóch kroków, no to tutaj mamy dwa w jednym, żel i tonik w jednym. Bardzo fajna polecajka. Mam tutaj całkiem sporo produktów do <laughs> twarzy, jeśli chodzi o kremowanie. Zaczniemy w takim razie od serum. I serum, albo zaczniemy od kremu, bo jest lekko brudny, żebym już go mogła odłożyć, bo coś tutaj poleciało, mówię, chyba z tej maski. I jest to krem od niemieckiej marki Susanne Schmiedenberg, Hyaluron z Anti-Aging Glow Fluid, czyli nawilżający krem z lekkim glow i faktycznie też taki był. Bardzo fajna opcja na co dzień. Na wieczór bym go nie używała, ale na dzień był całkiem spoko. Szybko się wchłaniał, latem bardzo mi się ten krem podobał, aczkolwiek zimą myślę, że potrzebowałabym jednak jeszcze coś troszeczkę mocniejszego na dzień, no bo jednak ta skóra jest bardziej przesuszona zimą, trochę więcej tego ogrzewania i powietrze jest inne, także na lato całkiem fajny, bo tak jak mówię, delikatny i fajny lekki glow, ale na zimę wybrałabym troszeczkę coś jednak bardziej cięższą konsystencję. Balsam pod oczy marki Drunk Elephant.
I tutaj też bardzo fajny produkt, on naprawdę tą skórę pod oczami reparuje, jest dosyć gęsty w konsystencji, więc na wieczór była to super opcja. Naprawdę po używaniu tego kremu, wstając rano, no czuć było, że ta okolica pod oczami naprawdę napiła się tego kremu w nocy. Jednak mamy wtedy więcej czasu, żeby ta skóra się zrewitalizowała i naprawdę fajna, fajna opcja na wieczór. Na dzień z kolei bym chyba go nie używała, używałam inny krem też na dzień, no bo jednak ta konsystencja tego produktu jest bardziej taka bogata, bardziej taka, no taka może nie, że tłusta, ale jakby to słowo określić, no taka bardziej zbita i po prostu wydaje mi się, że nie każdy korektor mógłby dobrze z tym produktem współpracować, jeśli miałabym go używać jako dzień. A wiecie, że ja noszę też dużo makijażu i testuję też dużo produktów do makijażu, więc jakby nie <laughs> byłoby tutaj, wolałabym jednak nie ryzykować nakładając go pod oko, żeby od razu nie skreślić korektora na następny dzień, ale może jeżeli macie jeszcze bardziej suchą skórę pod oczami, no to byłaby to dla Was z kolei bardzo fajna opcja. Kolejną rzeczą, którą mam, no to jest po prostu totalny dla mnie hit, super produkt. Jest to marki Chanel Serum, Hydra Beauty Micro Serum i to jest serum z kuleczkami. Tutaj nie zobaczycie, właśnie hialuronowymi, super nawilża, idealny pod każdy krem. Ja to używałam chętnie też, jak już mi się skończył tamten krem, po prostu jako krem, nie jako serum, tylko jako krem. Pod makijaż ekstra, z każdym podkładem się sprawdził. Pięknie pachnie, jak ta seria Hydro Beauty pachnie, to jest jakieś nieporozumienie. Taką świeżością, czystością, nawilżeniem, no po prostu taki czysty, idealny zapach na twarz. Uwielbiam, uwielbiam totalnie tą pielęgnację. I z tej samej serii miałam właśnie też krem pod oczy, już nie mówię tutaj oczywiście o opakowaniach. Już nie mówię tutaj oczywiście o opakowaniach, które są ze szkła, są ciężkie, są, wiecie, bogate. No, nie jest to produkt, który można sobie może sprawić każdego miesiąca, <laughs> aczkolwiek raz na jakiś czas sobie zrobić taką przyjemność, myślę, że jak najbardziej. I jeżeli chcecie sobie coś fajnego sprezentować. Natomiast właśnie jeśli chodzi o wydajność, to też bardzo wydajne, no bo kremu pod oczy dosłownie wystarczyło użyć opuszeczek i rozsmarować go zarówno na dzień, jak i na noc. Sprawdzał się też bardzo fajnie pod makijaż, zresztą tak samo jak to serum do twarzy. Bardzo fajna seria, jest jeszcze krem z tej serii i są mgiełki, i toniki i dużo różnych innych rzeczy. Także można naprawdę zrobić ekstra rutynę. Zdecydowanie je polecam, totalnie je polecam. Jak na razie to w sumie chyba wszystko poleciłam, prawie wszystko. Ale na tym się nie kończy.
Przechodzimy dalej. Kilka produktów do makijażu, nie ma tego dużo, ale mam tutaj podkład od Anastazji. Teraz już jest oczywiście nowa wersja tego podkładu, to jest ta starsza wersja. Ona chyba nadal jest dostępna, z tego co mi się wydaje. Na pewno gdzieś w jakichś outletach i tak dalej też jeszcze jest dostępna. Natomiast podkład nazywa się Luminous Foundation i powiem Wam szczerze, że ja go miałam w odcieniu 305N, więc on był dosyć ciemny i jeszcze chyba dosyć troszeczkę ciemniał. No teraz już bym go nie wybrała, jest on dosyć w sumie ciężki, ładnie się utrzymuje, ale z drugiej strony no teraz sięgam raczej po inne dosyć podkłady. Lubię mieć matowe wykończenia, ale nie lubię, jak one są takie dosyć cięższe, a tu miałam wrażenie, że ta konsystencja jest dosyć taka ciężka tego podkładu, także drugi raz już bym go nie wybrała. Aczkolwiek nie jest to też zły podkład, bo też nie można powiedzieć, że jest to zły podkład. Nie jest on matowy i nie jest on glow, ale jest to coś takiego pomiędzy. Natomiast miałam wrażenie, że po kilku godzinach wyglądał on mimo wszystko dosyć ciężko na twarzy i tak nie do końca podobał mi się ten efekt, zwłaszcza właśnie po takich już dobrych 6-7 godzinach. Mimo wszystko miałam wrażenie, że jest go po prostu dosyć dużo, może nakładałam za dużo, ale wiecie, z drugiej strony no, człowiek chce mieć też to krycie, także no, także to taki, bym powiedziała, średniak. Anastazja to jest produkt do brwi tej marki i on ma tutaj z jednej strony szczotkę, z drugiej strony jest to ołówek, ale taki grubszy ołówek. No, też bardzo fajny, dosyć woskowy. Kolor ja miałam to Auburn. <laughs> Ogólnie bardzo wydajny, ale myślę, że kredka z Benefitu jest mimo wszystko lepsza niż ta kredka z Anastazji. A propos Benefitu, no to miałam tutaj też super maskarę, już Wam pokazuję. Ona miała taką szczoteczkę, gdzieś ją chyba kiedyś pokazywałam Wam w jakimś teście maskar. I to jest maskara Funfest. Ja ją miałam ogólnie w miniaturce, dosyć szybko zrobiła się sucha. Trzeba przyznać, że to jest jedna z tych maskar, które od razu robiły mocny efekt pogrubienia i podkręcenia rzęs, aczkolwiek dosyć ciężko zmywa się wieczorem, w sensie no ja tak jak mówię używam balsamu do zmywania oczu, no i troszeczkę trzeba było, że tak powiem, więcej razy to oko Potrzeć, może nie potrzeć, bo to brzmi tak dosyć drastycznie, ale troszeczkę trzeba było no, bardziej tą okolicę dopieszczać, żeby fajnie domyć, oczywiście też przy samej linii rzęs. Ale tak, nie mogę nic powiedzieć, robiła super volume, jeżeli Wam to nie przeszkadza, albo używacie tych dwufazówek też do zmywania, no to myślę, że będzie się bardzo fajnie zmywała i naprawdę robiła fajne, fajne rzęsy i fajne podkręcenie. No to była miniaturka, także dosyć szybko się skończyła i wyschła, ale no, tak przeważnie jest z miniaturkami, nie ma co tutaj za dużo oczekiwać, no bo ta szczoteczka jest duża, a produktu jednak nie jest za dużo w środku, także jest to po prostu normalne. No i produkt, który jeszcze tutaj mam, bardzo znany, to już chyba każdy zna, każdy wie, co to jest, to jest Laneige, maska do ust i to jest totalny bestseller i bestseller i hit od nie wiem ilu lat już to używam. Uwielbiam w sezonie zimowym, to już w ogóle nie ma opcji, żeby tego na wieczór u mnie nie było. Aczkolwiek próbuję teraz nowych, próbuję nowych, ale kupiłam to w takim sześciopaku chyba i tam było 5 różnych jakby zapachów, smaków na usta. I ogólnie ten brzoskwiniowy był bardzo fajny, ale z kolei mam arbuzowy i za nim nie przepadam, bo on jest dosyć już taki mocno kolorowy i na wieczór nie podoba mi się to, a ja to jednak lubię najbardziej używać na noc. I po prostu powiem Wam szczerze, że kilka razy jak się obudziłam, no to miałam brudną poduszkę, no bo człowiek jednak śpi w nocy i to przekręca głowę w tą i w drugą stronę. No i to po prostu pobrudziło mi poduszkę, ten czerwono-różowy odcień. Sam odcień był ładny, gdybym miała go nosić na co dzień, ale ja na co dzień tego nie noszę do konturówek czy do czegokolwiek innego, tylko po prostu wtedy wybieram błyszczyki. Dlatego tutaj, jeśli chodzi o te nowe, różne inne kolorowe farby, no to jestem na nie. Tutaj było to jeszcze w miarę neutralne, bo było to po prostu bardzo taka jasna pomarańcza. Natomiast oryginalny kolor jest różowy, ale tego nie widać, to jest taki praktycznie, że transparentny róż. Miałam kiedyś cytrynową, to też wszystko spoko. No ale wiem, że właśnie ten arbuz i chyba jagodowy albo jakiś taki ciemniejszy też jeszcze mam. Także tutaj się troszeczkę zastanawiam, wiecie, muszę to nałożyć po prostu jeszcze przed dużo nim pójdę spać, a ja to lubiłam zawsze nałożyć typowo przed spaniem i rano się budziłam, usta były idealne, wygładzone, w ciągu dnia nie były suche i to wystarczyło robić naprawdę tylko jeden raz w ciągu dnia i było spokój i nic się z nimi kompletnie nie działo. Także albo będę dalej testować inny, Bo testowałam kilka, ale tak dobrej jeszcze nie znalazłam. Albo po prostu wrócę do tego standardowego, oryginalnego koloru, żeby nie mieć tutaj żadnych więcej takich przygód. Mieliśmy włosy, mieliśmy twarz i teraz zostało nam ostatnie, w sumie taki mały dodatek, to jeszcze maska. Maska w płachcie, też marki Douglasowej z wodą różaną, która ma robić glow. Bardzo fajna, używałam ją nawet dzisiaj, szczerze mówiąc, przed makijażem i ok, 15 minut zostawiacie, nie ma jakiejś dużej różnicy, nie będzie to jedna z tych masek kolagenowych i tak dalej, ale żeby poczuć takie ukojenie, nawilżenie i zrobić sobie po prostu małe spa dla siebie, no to ok, całkiem poprawna. Natomiast nie jest to maska taka, gdzie będziecie teraz, tak jak są w trendach, na 3-4 godziny nakładać, żeby widzieć tutaj naprawdę efekt wow. Jeszcze sama nigdy nie testowałam takiej maski na 3 czy 4 godziny, bo chyba nie byłabym w stanie wysiedzieć. Nie wiem, czy Wy testowaliście, jestem bardzo ciekawa. Może testowaliście. Najdłuższą maskę, którą mam, no to mam godzinę i czeka ona właśnie na mnie, żeby ją przetestować, także jestem jej bardzo ciekawa. No i godzinę to jeszcze jestem w stanie wytrzymać, ale 3 godziny, no to może być ciężko. <laughs> Chyba że sobie taką kupię i zostawię ją na noc. No to może wtedy. Ale ta jak najbardziej ok, aczkolwiek nie była to jakaś super przełomowa maska, której po prostu człowiek by nie znał. Następnym produktem jeszcze, który właśnie mam, to produkt a la Lancaster, który ma nam przedłużać opaleniznę. Latem super, faktycznie ta opalenizna utrzymuje się dłużej, co jest bardzo fajne, że te produkty jakby nie mają tej takiej efektu marchewki. Czyli, że wiecie, jakby, że jak je nałożycie, to jesteście potem takie pomarańczowe. Nie dość, że jest ten brąz, ten, co chciałam powiedzieć, ta nie perła, błysk, czyli nie dość, że jest ten brąz, błysk, to jeszcze na dodatek niektóre produkty mają efekt właśnie takiej marchewki, takiej lekko pomarańczowego brązu. Dlatego tutaj nie mamy. Używałam to jako po prostu balsam do ciała, nawet jak już nie było słońca i się nie opalałam, używałam nadal to jako balsam do ciała i wszystko elegancko nawilżało. Także jest to po prostu taki mały zamiennik Lancastera, aczkolwiek Lancaster jest oczywiście jeszcze fajniejszy i tam po prostu to, ja bym powiedziała, oni piszą, że to utrzymuje opaleniznę do miesiąca, ja bym powiedziała, że ze spokojem 2 miesiące się po Lancasterze ta opalenizna przedłuża. Także jeśli jestem na wakacjach i po wakacjach, to tylko Lancaster. Uwielbiam, jeszcze nie znalazłam innego, fajniejszego zamiennika jakiegoś, aczkolwiek Fajny zamiennik, ale jeżeli naprawdę chcecie, żeby ta opalizna długo się trzymała, no to tam to będzie oczywiście fajniejsze. I ostatnim produktem, też dosyć brudnym, sorki, od tej maski musiało coś tam jeszcze być, to jest to marki Rituals. Balsam w musie, no odkrycie zupełne, powiem Wam szczerze. Odkrycie naprawdę, jeszcze nie znam takiego produktu, żeby nałożyć go i wyskakuje faktycznie pianka, tak jakbyście nakładali piankę do czyszczenia twarzy. No i nakładacie to na ciało i od razu to się jakby wpijało w skórę. Piękny zapach, jest to seria Ritual of Me i bardzo ładny zapach. Jest to pomarańcza z drzewem cedrowym. Bardzo, bardzo, bardzo fajny, bo nie jest taki jakiś mocny, tylko dosyć delikatny i tak jak mówię, bardzo szybko się wchłania, aczkolwiek on się wchłania szybko, ale nawilża, ale to nawilżenie nie utrzymuje się długo. No, czyli jest to jednak jeden bardziej z tych balsamów po prostu perfumowanych niż takich balsamów typowo nawilżających, żeby czuć to, że ten produkt wchodzi w skórę. Tak bym to określiła. Czyli taki plus minus w zależności od tego, czego szukacie. Fajny produkt, szybko się wchłania i ładnie pachnie, ale jeżeli potrzebujecie bardzo mocnego nawilżenia i chcecie to używać jako jedyny produkt, który używacie do balsamowania ciała, no to wtedy nie, bo może troszeczkę to być jednak dla skóry za mało, jeśli chodzi o nawilżenie. I to już były wszystkie produkty na dzisiaj, kochani. Zostawcie kciuki w górę, komentarze, jeżeli testowaliście ostatnio coś fajnego, albo jeżeli testowaliście jeden z tych produktów, które i ja testowałam i może Wasza opinia jest inna niż moja na ich temat. Jestem tego bardzo ciekawa. A my widzimy się w następnym filmie. Życzę Wam pięknego dnia, miłego wieczoru i dobrej nocy. Do zobaczenia, buziaczki. Pa!